Ho, ho, ho! Witajcie! To ja, święty Mikołaj. Moje drogie elfy, niebawem czeka nas najważniejsza w roku noc. Czas, kiedy rozdamy prezenty dzieciom na całym świecie. Aby nam się to udało, musimy być w dobrej formie. Pora więc na kilka ćwiczeń przed nadchodzącą wyprawą. Jesteście gotowi, moi dzielni pomocnicy? Zaczynamy! Zimowe noce bywają mroźne i śnieżne. Poćwiczmy zatem maszerowanie po śniegu. Kiedy usłyszycie taki dźwięk, jak najszybciej zatrzymajcie się i zróbcie przysiad. Maszerujemy! Przysiad! I ruszamy dalej! Przysiad! Idziemy! Zatrzymujemy się. Wspaniale wam poszło! Potrenujemy teraz pakowanie prezentów do mikołajowego worka.